Minuty dosłownie. E, Widziałem filmik na głównej stronie i wyskoczył, że Mammon jest opętany. Czy Mammon jest opętany? Analiza woda, konstruktywna rozmowa z czatem. Ja chcę Ligę Legend, nie chcę rozmowy z czatem. O, jest Ligusia. Yy, czy to prawda, że tak się bawisz poza streamami?
Aha. Fajnie, że...
To nie W O D z Lineage'a, to chyba nie.
Fajnie.
A co to? Slot machine were invented in tysiąc osiemset dziewięćdziesiąty piąty. A w dziewięćdziesiątym czwartym? Kurwa, ale fajne! Kurwa, ale fajne! <laughs> Zakręcił. I oni nie wiedzą co? Ty. I oni, ale mogą być ustem umówieni. To jest oszustwo. Kurna, mogą być umówieni. Pierwsza runda ty wyciągasz to, druga to. Chociaż jak pierwsza? Oni nie wiedzą, która jest która. Jakby nie wątpię, żeby liczyli wszystko. Ale fajne. Super.
Co ty kurwa robisz?
<laughs> No i od razu dzień się lepszy staje.
Jedna kurwa tu u nich w dżungli siedziała, przez co on poszedł tu, żeby mi inwajdować czerwone.
No dobry start.
I mam dżunglę w***aną przez frajera jego.
<laughs>
No pier... debil po prostu i tyle. Nie, po prostu jest głąbem gościu, który gra ze mną kurwa na środku. Bo kurwa se poszedł do nich do dżungli i przez to on dał info i ten gość dlatego tu czekał. Co za kurwa, nienawidzę tych ludzi. Ja mam dżunglę w***aną przez tego frajera ze środka, no nie? I tyle. Pierdolony kurwa kondon. No i wypierdala się na środku fidując nam.
Chłop wpisał wykrzyknik rank i pokazało, że ma Silvera jeden. Cześć, dwa, kurwa mać. dwadzieścia pięć procent win ratio? Na próbkę sześćdziesięciu siedmiu gier? Ale jajca.
Akurat to konto z diamentu było, które sprawdzasz, ziomeczku, wiesz? Tam to konto z diamentu było i to się na diamencie i na platynie zdarzyło jak coś, wiesz?
A.
Jak coś.
Dalej jesteś na keto?
Ale nie ma w tym nic złego. No po prostu nie jego poziom spadł i tyle.
Bo ulany jesteś jeszcze bardziej niż kiedyś, mam wrażenie.
To nieźle, śmietniku, że piszesz, że jestem ulany, jak schudłem dziesięć kilo. Ty kurwa debilu bez pojęcia, polujący się tylko do ludzi, żeby wprowadzić negatywną
Nie no, akurat schód. Mam... Akurat schód, to prawda. Mam, no mam wrażenie, że schód.
atmosferę.
Dobrze mu odpowiedział.
Inaczej nie mogę cię kurwa nazwać.
To co miał powiedzieć, że jesteś chudy?
Ty, Majc, jesteś debilem?
Kurwa. No nie, no jest, no.
Ty jesteś jakimś debilem? Ty widziałeś, świnio, co on napisał i w jaki sposób to napisał? Czy też jesteś kurwa jego chłopakiem?
<laughs>
Czemu mnie tak wyzywasz? Czy moja wiadomość była ofensywna?
Tak, była ofensywna i głupia.
Oj, ale to jest podkrętka typowa.
Nawet bym powiedział debilna.
<laughs>
Wygląda, jakbyś ze dwadzieścia I Q miał. Jeszcze mniej niż ten gościu, co był wcześniej. Czaisz to? Wyobraź to sobie.
Wow, ona mi pół H P zadała.
No i zobacz, kolejny raz gościu mi schodzi.
Czy co? Znerwi- Zerwali jeden gram.
Włoski?
Pier... Masz szmato, ty jeba. Już masz po creepach, kurwa. Już masz po creepach. Już masz po kurwa farmieniu środka, szmato jebana.
Nie dziwię się, on ma dwadzieścia pięć procent win ratio w Silverze, jak jest taki chuj.
Czyli teraz twierdzisz, ty debilu, teraz twierdzisz, kurwa, że ja stałem A F K i samo się wbijało, tak?
A to, to są podkrętki. Typowe podkrętki.
I nie było z nami żadnych innych graczy, tylko sam Rybson był, tak?
Możemy to robić może? Jak top laner nie żyje?
I grał sam na pięciu gości i wygrywał e, gry przez kurwa miesiąc, tak? Kurwa, debilu.
Evelynn nam idzie.
To nie jest toksyczna audiencja. Jest debil po prostu na czacie, któremu tłumaczę na jego poziomie, a jak jesteś zbyt głupi, żeby to zrozumieć, to faktycznie wypier...
Słyszysz mnie jak coś?
bo jest toksycznie. I to w... mi... po prostu now. Po prostu spierdalaj od razu. Erkę masz kurwa głębie jebany. Ja pier... Nie no, po prostu mi się nie chce grać już w to. Gościu mia... ma Erkę i jej nie strzelił. Bym normalnie zabił tam gościa.
Mammon, dawaj duo, to cię zboostuje do D cztery jak Rybson.
Przecież ty gównem jesteś, nie gram z gównami jak coś, no nie? Więc nie myśl, że z tobą zagram, ziomuś. Więc bez urazy, nie gram z gównami. I ty się do Rybsona nie porównuj. To tak jakbyś gówno do jedzenia porównał, ziomuś. Ty nawet nie masz podjazdu do Rybsona.
<laughs> Kurwa.
Od tego zacznijmy. Widzowie, jeżeli chcecie mi faktycznie coś podpowiedzieć, to mi podpowiadajcie. Ale takie pajacowanie, co ten gość zrobił, to nie jest
Police ważny i police.
Idą.
dobre, no nie? To nie jest dobre jak coś. Można powiedzieć, że jestem chujowy, to, tamto, ale kurwa, ciśnięcie jakieś takie, wiecie, bez sensu to nie ma co. Wiesz, że mi golda zabierasz, jak je dobijasz, prawda? To tak jakbym,
Widziałem na Guciowni to
Nie chcę.
to tak jakbym ci się wjechał na linię i dobijał ci creepy.
wstawili.
Wiesz, a dla mnie to jest kurwa dosyć sporo goldka. Taki jest LOL, no ta, jest LOL taki, no.
Ona nie ma erki.
O, patrz.
O, Cassiopeia u ciebie.
I znowu, kurwa, to coś zrobisz w tej grze. No nie wiem, no ta Ania po prostu se farmi z creepami, wpierdolimy się, wpierdolimy się. A, bo ty uciekasz, no i niestety.
Nie miałem cooldownu.
Jego też weź, jak stąd tu biegł. Nie.
No jak się biłeś, jak się biłeś, to widziałem. Myślałem, że zeszła na dół ta Cassiopeia.
Mammon, co sądzisz o wyzywaniu rodziców losowym ludziom w internecie?
O!
To sądzę, sądzę, że mógłbyś stąd wypierdalać, bo nie wnosisz nic konstruktywnego do tego streama. I tyle. Właśnie cię ignorowałem, więc nawet nie będę widział, co ten. A Twitch zmienił teraz, jak ignorujesz, nie zabiera followa i nie zabiera ci możliwości pisania na czacie. Ciema. Się zastanawiałem, czemu ten śmieć schodzi cały czas. On ma na imię jebać. Zobacz.
<laughs> Nie no, jaki jebać.
No ale zobacz. Śmieć schodzi cały czas. On ma na imię jebać.
Jae... Jebek. Czy jakoś tak, no nie, no nie jebać.
Zobacz. No ale zobacz. W momencie już stoprocentowo reportuj tych gości z przeciwnej drużyny, no nie?
Co rundę im napierdalaj, to się nauczą. Reporta.
Możesz zreportować tych śmieci, no nie? Nie mieli tam warda, gość podchodził i się śmiał ze mnie i kurwa wiedział, że tam jestem, no nie? Jaką kurwa trzeba być? I w tym momencie sam dał znać adminowi, który będzie to sprawdzał, że wie. Możesz napisać do tego psa, do tego psa, że jest kurwa debilem i sam się z dupy z***ał, bo nie mieli warta, bo nie mógł wiedzieć, że jestem w tym krzaku. No nie mógł wiedzieć, a podszedł i się śmiał specjalnie. Ale to jest kurwa ch**stwo naprawdę, żebyście kurwa nie byli nauczeni nawet uczciwie grać w grę komputerową.
<laughs>
Ja pierdolę, to co wy w życiu musicie zrobić?
Kurna, chata.
Kurwa, jakby w grze nie umiecie kurwa uczciwie. To w życiu to nie ma opcji, żeby którykolwiek z was był uczciwym człowiekiem.
Dziękuję, ale co się bawi życie.
Przecież ty jesteś mitoman.
Ty widziałeś, frajerze, przed chwilą, poszedłem z czerwonym trinkietem, że nie było tu wardów, a gość podszedł do krzaka i się śmiał?
A chwila, bo ja się tak śmieję po prostu z reakcji.
Nie.
Ja nie widziałem faktycznie od strony logicznej analizy sytuacji.
Psa? To sprawdzałem, no nie. Może
Użył czerwonego trinketa, niby nie było wardów, a chłop się śmiał, jak podchodził.
wypierać, bo więc zabierać, no mam na imię już sto...
No pokaż. Co to się tu...
Zobacz. Dalej zobacz.
Tam nie było, bo odpalił wystarczająco wcześnie.
W momencie już stoprocentowo reportuj tych gości z przeciwnej drużyny, no nie?
Nie no. No i co? Nie wiem, chodźmy grać w Minecrafta. Zjadłem.